Kochani, dzisiaj ta niedziela dla mnie od rana do wieczora bardzo tu przeżywana. Ale była trochę inna, dlatego że do południa mieliśmy tutaj w naszym kościele księdza Kamila Wockę, neoprezbitera. On głosił słowo, on błogosławił prymicyjnym błogosławieństwem wszystkich. Teraz staję dzisiaj przed wami pod koniec tego dnia i chcę się podzielić tym, co zobaczyłem w tej dzisiejszej Ewangelii, bardzo długiej. W centrum całego tego słowa jest prawda o Królestwie Bożym. Jezus opowiada trzy przypowieści, do których porównuje, czy dzięki którym porównuje Boże Królestwo. Pierwsza to przypowieść o chwaście. Druga to przypowieść o malutkim ziarenku gorczycy. I trzecia, powiedzielibyśmy, o drożdżach. Dotknął mnie bardzo ostatni akapit dzisiejszej Ewangelii, kiedy rano przygotowywałem minutkę ze słowem. Niektórzy z was słuchają codziennie tych króciutkich refleksji o Ewangelii. Tam jest coś, co mnie aż, wiecie, zabolało. Bo te przypowieści w sumie są piękne. Pierwsza opowiada o tym, że Bóg na ziemię posiał same dobre ziarno. I chce, żeby dobre ziarno wydawało dobre plony, po prostu. I ja rozumiem, że te dobre ziarno to my jesteśmy jako ludzie. I to jest wszystko to coś, co my pięknego możemy zrobić. I w tej przypowieści Jezus mówi, że jest też diabeł, który zasiewa chwast. Myślę, że wielu z nas, albo prawie wszyscy mamy działki, albo ogrody, albo pole. Wiemy dobrze, że żeby coś pięknego urosło, czy to są kwiaty, czy zwykła trawa, żeby była piękna, o to wszystko trzeba dbać. Natomiast żeby rosło i żeby się dobrze miało, nawet bez podlewania, to nic nie trzeba robić i wszystko rośnie, co jest chwastem. Może być susza, chwast i tak urośnie. Można nic nie robić i go wcale nie siać, też urośnie. Kochani, ja w tej przypowieści rozumiem ją w ten sposób, że Bóg mówi o każde dobro, które ja Ci dałem.
Naprawdę trzeba dbać. Jak w ogrodzie o kwiaty i o drzewa. Po prostu. I odczytuję też to, że wszystkie moje grzechy, wszystkie moje błędy, wszystko to, co jest zaniedbaniem piękna, o to ja nie muszę w ogóle dbać, bo to się samo ciśnie. O, zachłanność, egoizm, moje pierwsze zdanie. Czujecie, to nie trzeba być po żadnej szkole, żeby to mieć. Po prostu tak jest. Ta druga przypowieść o ziarnku gorczycy, mniejszy niż główka od szpilki, i o drożdżach, które się do ciasta daje tylko odrobinę, żeby wszystko urosło. Te dwie krótkie przypowieści pokazują, że to dobro może być naprawdę małe. I nie możemy się i nie powinniśmy się zrażać, że zrobiliśmy tylko coś małego. Na przykład ktoś komuś pomógł i ten mówi dziękuję, a my mówimy nie ma za co. No nie, to jest to małe, jest za co. Pozwoliłeś, żeby ktoś mógł tobie opowiadać i się wyżalić tylko lub wypłakać. To nic nie zrobiłeś. O właśnie, to nic. To jest to ziarenko gorczycy. Wyrośnie duże. To jest ta odrobina drożdży, która całe ciasto sprawia, że rośnie. Po prostu. Ja wierzę, że dzisiaj Pan Bóg pokazuje nam to, że w nas jest wiele dobra, które od Boga pochodzi. Że jesteśmy zaproszeni i Bóg będzie nam błogosławił, bo On o nas dba. I żebyśmy cieszyli się każdym najmniejszym dobrem i o nie dbali i niech będzie go najwięcej, takiego małego. Co jeszcze w tej Ewangelii jest no nie ukryte, pokazane? To jest ten ostatni akapit, który mnie przeraził. Jak więc zbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów i ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy się dopuszczają nieprawości. I wrzucą ich w piec rozpalony i tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. To jest niezwykle trudne słowo. Zanim do tego słowa, to kochani, coś, co jest takim światłem dla tego ostatniego akapitu. To jest pierwsza przypowieść. Są rolnicy, którzy chcą ten chwast wyrwać.
I mówią: Panie, my to zrobimy. A Pan mówi: nie róbcie tego, nie wyrywajcie tego. Niech rośnie razem z tym, co jest dobre. Bo jak teraz wejdziecie na to pole i będziecie wyrywać tylko chwasty, zniszczycie i to, co dobre. Ten fragment tej przypowieści pokazuje wielkość i cierpliwość, którą ma Bóg. Jeżeli ja byłbym chwastem, to Bóg mówi: pozwólcie Gieniowi jeszcze rosnąć. Nie dlatego, żeby wszystko zniszczył. Powiedzcie mu, że jestem cierpliwy. Ale powiedzcie mu też, że koniec tego chwastu jest oczywisty. Do czego zmierzam? Do tego, że cierpliwość Boga, która nie zna granic, która jest 100 razy większa niż nasza, nie jest cierpliwością, z którą my możemy się bawić, mówiąc, nie ma konsekwencji tego. Kochani, myślę, że pokolenie moje i starsze wychowani byliśmy w takiej prostej prawdzie katechizmowej o rzeczach, w cudzysłowie ostatecznych, o niebie i o piekle i o czyśćcu. Bóg nas wszystkich zbawił, zapraszając nas do nieba, bo tam jest nasze miejsce. I Bóg wszystko robi właśnie w tej perspektywie, żeby nawet jak my dzisiaj mielibyśmy nieszczęście wydawać ciągle złe owoce i rodzić chwasty, to Bóg mówi: Gieniu, ja będę jeszcze cierpliwy względem ciebie. I to jest moment na nawrócenie. To jest moment na zmianę. Jakbyście mnie spytali, czy ja chcę być w piekle. Nie chcę tam być. Rozumiecie, ta Ewangelia jest dla mnie, ta Ewangelia jest dla nas. I Bóg mówi, ja dam ci wszystko. Nie martw się, że potrzeba się trudzić. Nie martw się, że to jest tak niewiele. Ale dbaj o to, żeby twoje życie przynosiło dobre owoce. Nawróć się, bo to jest ten czas zmiany myślenia, zmiany mentalności, przynoszenia owoców. Trzy rzeczy ostateczne. Niebo, piekło I czyściec, a przed nim sąd. Rozumiecie te przypowieści? Ci żeńcy, stare słowo, ci, którzy będą żąć, którzy będą kosić zboże, razem z chwastem, razem i zboże, a potem oddzielą. Szalenie trudne słowo, ale piękne. Kochani, przyjmijmy je dzisiaj jako zaproszenie Boga do pięknego życia. W sumie idzie o to, żebyśmy umierali dla siebie, żyli dla Boga. Żebyśmy umierali dla siebie, żyli dla innych. Bo tak jak te przypowieści są o Bożym Królestwie, tak celem naszego życia jest być w Bożym Królestwie na wieki. Nie tu na 5 lat, na 55, na 105, ale na wieki. Dlatego to ma sens. I dlatego nawet jak boli, to Bóg wie lepiej. Panie Jezu, dziękuję Ci za Królestwo Boże, które jest pośród nas, za Twoje słowo, za niebo otwarte i za czas, który dajesz nam, abyśmy się nawrócili. Niech Twój Święty Duch nas prowadzi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.